Witajcie moi drodzy, z tej strony Urban. Dziś jestem w Leighton Buzzard, gdzie byłem w zeszłym roku i z Kasią. Cześć Kasia.
Cześć, witam Was.
Nagrywaliśmy odcinek o tym, jak założyć firmę w UK. Z racji tego, że zaczynamy tutaj już taką zabawę, firmę, naszą firmę Move It, a zbliża się także ten nieszczęsny Brexit, chociaż tak za dużo dzisiaj jeszcze o nim nie wiemy, ale z Kasią właśnie na temat Brexitu i polskich tutaj firm sobie porozmawiamy.
Tak, dokładnie, spróbujemy Wam coś naświetlić.
Z racji tego, że jest ładna pogoda, widzę, świeci słoneczko, to nie będziemy siedzieć w biurze, tylko idziemy na miasto.
To jest kanał Urban w Londynie.
Nie chciałem poruszać tematu Brexitu, ale wielu widzów zmusiło mnie wręcz do tego, pisząc wiadomości po ostatnim filmie. No dobra, Kasia, w takim razie, co wiemy na tą chwilę o Brexicie?
No na razie wiemy tyle, że na razie jeszcze nie wychodzą. Dopiero 31 października.
Czyli w Halloween.
W Halloween, tak. Ale czy to się stanie, no to tego to już chyba nikt nie wie.
No tak, miał być, czekaj, miał być 29 marca, potem przenieśli z 29 marca na chyba wakacje, tak?
Nie, kwiecień, 12, tak.
Na kwiecień. A czemu teraz nie ma w kwietniu, bo?
Bo dalej się nie zastanowili, co z tym zrobić, no i przenieśli datę, wydłużyli do 31 października. Mają możliwość, żeby wyjść wcześniej, ale data jest ta niby ostateczna, 31 października.
No jak myślisz, no i wyjdą tego 31 października, czy to znowu takie kółko będzie, że 31 października albo powiedzmy, nie wiem, w połowie października dowiemy się jednak, że to będzie 29 marca, ale roku 2020.
Ja myślę, że oni nie wyjdą, ale no to jest tylko moja osobista opinia na ten temat, ale no zobaczymy, co się stanie, nie?
Tak? No a ty personalnie wolałabyś, żeby wyszli, czy nie wyszli?
No ja bym wolała, żeby jednak nie wychodzili, no bo jednak z tą Unią dużo nas łączy, firm dużo jest założonych tutaj, ludzie z Polski pracują, którzy mają firmy tutaj, także będą komplikacje, jeżeli wyjdą.
Skoro już napomniałaś o polskich firmach, no to tutaj jest mnóstwo polskich firm, dla których ty pewnie też pracujesz. No i jak decyzja o Brexicie wpłynęła na te polskie firmy i jak też wpłynie sam Brexit, jeżeli na przykład dojdzie już do tego twardego Brexitu bez żadnego porozumienia?
No na razie to wygląda w ten sposób, że te wszystkie firmy polskie, które tutaj pracują, no to już zauważają spadek tak jakby przychodu z tego względu, że ludzie wyjeżdżają, no bo jednak Ten Brexit no dużo strachu wnosi.
No na razie to sam strach chyba, nie?
Tak.
No ale ludzie się boją. A jak na przykład może właśnie wpłynąć to, jak już będzie twardy Brexit na polskie firmy? Co to oznacza wtedy dla nich?
Dużo firm się zamknie, na przykład sklepy polskie, jeżeli wejdą cła, przestanie im się opłacać sprowadzać towary tutaj, znaczy będzie dalej może się opłacało, ale ceny pójdą do góry i no to automatycznie oznacza, że stracą klientów, no przestaną zarabiać, no i upadną.
No a z drugiej strony też jakby Polacy wyjeżdżają, to też będzie coraz mniej tych klientów.
Właśnie o to chodzi, tak.
I takie kółeczko się zamyka. A jak sobie poradzi z tym na przykład no taka ta branża najbardziej opanowana przez Polaków, czyli branża budowlana?
Branża budowlana też podupadnie i nawet mówią o tym głośno tutaj, z tego względu, że siła robocza, polska siła robocza, tak jak mówisz, ludzie wyjadą, nie będzie komu pracować. Firmy, które tutaj inwestują w to całe budownictwo, są też zagraniczne firmy, które po prostu zaczną inwestować gdzie indziej, do innych krajów, bo przestanie im się to opłacać.
Wiele brytyjskich firm polega na pracownikach z Unii Europejskiej. Są to przeróżne branże. Jak to wygląda właśnie w tej chwili? Oni już na tym tracą, a co się stanie, jak będzie Brexit?
Tak, już tracą teraz, dlatego że dużo Polaków jednak się przestraszyło, no i wyjeżdża z Anglii. Dużo jeszcze więcej, jak Anglia wyjdzie z Unii, no to jeszcze więcej wyjedzie, także na pewno stracą siłę roboczą.
W jakich branżach najwięcej jest zatrudnionych Polaków?
Budowlańcy, kierowcy, czyli branża budowlana, transport, służba zdrowia, dokładnie, magazyny, produkcja, farmy.
Służba zdrowia, farmy, fabryki, no i przede wszystkim chyba też takie mniejsze biznesy i gastronomia. No, ilu mamy kelnerów, ilu mamy barmanów, ile mamy, nie wiem, sprzątaczek, sprzątaczy, no to...
Dokładnie. Tak, w hotelach, tak.
No i co taki przysłowiowy John zrobi, jeżeli Polacy będą musieli wyjechać?
No będzie musiał znaleźć inne wyjście, innych ludzi do pracy, no ale no może być ciężko, dlatego że no Polacy no to jednak pracowity naród. Swoich, żeby zatrudnić, no to nie wiem, jak im to pójdzie, no bo nie każdy Anglik chce pracować w takich zawodach.
A był nawet chyba taki program, nie? Gdzie próbowali Anglicy zatrudniać Anglików chyba w hotelu, na farmie, no i nic z tego raczej chyba im nie wyszło dobrego.
No nie, nie za bardzo, nie za bardzo.
No co, Hindusi będą pracować?
Oni chyba też nie wydaje mi się, żeby się nadawali do takich, nie, żeby się sprawdzili w takich zawodach. Oni tam raczej swoje jakieś tam biznesy, sklepy, off-license'y tego rodzaju, ale tak, żeby pracowali w budowlance i żeby jeszcze byli aż tak dobrzy jak Polacy, no to <laughs> raczej w to wątpię.
Ciężko będzie. No a jakąś dziurę trzeba będzie załatać, tylko właśnie ciekawe jaki pomysł będą mieli.
Jakie rozwiązanie, tak. No na pewno podupadnie gospodarka trochę. Duże firmy, które są zagraniczne, pozabierają biznes z Anglii.
pójdą gdzieś indziej.
I pracodawcy, znaczy pracownicy razem z nimi.
Dokładnie. Pracownicy razem z nimi, no albo może po prostu być tak, że oni nie będą mieli już tych pracowników, więc nie będą mieli za bardzo wyjścia, żeby się stąd zawinąć.
A co będzie po Brexicie z tymi wszystkimi Polakami, którzy pobierają tutaj benefity? No a nie oszukujmy się, jeżeli chodzi o obcokrajowców, to jesteśmy w ścisłej czołówce, dużo tego bierzemy.
Tak, no niby ci, którzy są tutaj będą mieli ten settlement status, to będą mieli takie same prawa, jak mieli wcześniej, czyli normalnie będą mogli dalej pobierać zasiłki. Chociaż prawda jest taka, z mojego tam doświadczenia, widzę, że już zaczynają zabierać zasiłki ludziom, nawet tym, którym się należą, prawda? Zaczynają sprawdzać, zaczynają się kontrole osób samozatrudnionych, sprawdzają dochody, przyczepiają się do najmniejszych jakichś tam rzeczy i zabierają zasiłki.
No, trochę na tym rząd brytyjski traci, no bo no, nie oszukujmy, ale niektórzy lubią kombinować sobie, no a chyba tutaj Anglicy nie są tacy, żeby kombinować. To nie jest w ich stylu, żeby kombinować. No jak pracujesz, to po co ci zasiłki, nie?
Polacy niektórzy żyją,
Bazują.
bazują, dokładnie, bazują na zasiłkach, więc rząd angielski zabierając zasiłki ludziom, a oni jednak pracują też, są tą siłą roboczą, no bo ludzie, którzy dostają te zasiłki, też pracują, prawda? To są tylko dodatkowe pieniądze, które oni dostają. Także no też jeżeli wyjadą, no to zabiorą sobie tą siłę roboczą.
A powiedz mi, jakie to są, o jakich sumach mówimy? Jakie to są sumy tych zasiłków?
Jakie sumy? No w zależności od tego, ile dzieci tak naprawdę kto ma, no bo to główne zasiłki są dla rodzin, które posiadają dzieci, dla samotnych matek.
No.
No to są kwoty różne, to są nawet od 500 funtów nawet do 1700, 2000 na miesiąc.
Czyli to jest praktycznie druga wypłata.
To jest pieniądz, dokładnie. Jeżeli chodzi na przykład o dofinansowanie do mieszkania, to też dużo ludzi nie płaci za mieszkanie, bo płaci za nich council.
Państwo.
Dokładnie, także no to też jednak, no ale koszty mieszkania, wynajmu to są jednak tutaj duże, więc ludzie nie mając pieniędzy na pokrycie tego, bo zostaną im zasiłki zabrane, będą wyjeżdżać.
Settled status, tak? Trzeba się rejestrować. Głośno o tym ostatnio.
Tak, trzeba się rejestrować. No tak naprawdę dopiero po Brexicie, chociaż no już teraz to działa, już teraz można rejestrować się do tego. Jeżeli żeby to dostać, no to trzeba mieć tutaj 5 lat udokumentowanej pracy i mieszkania. Jeżeli tego się nie ma, jeżeli nie ma się tych, nie przekroczyło się 5 lat, no to się otrzymuje pre-settled status. No troszeczkę jest to coś podobnego jak rezydentura tymczasowa i rezydentura stała. No ale czy trzeba to teraz robić? No ja jeszcze tego nie robię.
No ja też nie mam. Ale jak to się robi? Aplikacje są. Wiem.
Aplikacja na telefonie.
Na pewno jest na Androida, ty mówisz, masz iPhone'a i nie można tego zrobić.
Nie ma iPhone'a.
A online?
Nie można na iPhone'a.
Nie, tylko przez apkę tak.
Przez apkę na telefonie, tak, dokładnie. Nie jest to trudne, no bo to jest 5 minut roboty tak naprawdę. No ale no moim zdaniem, dopóki jeszcze nie wiadomo, czy ta Anglia wyjdzie z tej Unii, czy nie wyjdzie z tej Unii, no to jaki to jest sens?
To robić?
No nie wiem. Nie wiem dla kogo.
Ja czekam. Jeszcze jest na to termin.
To jest darmowe, czy to jest płatne?
Nie, darmowe. To jest po prostu tylko rejestracja swojego statusu, także
No ale z drugiej strony, jak jesteś zarejestrowany tutaj, no to też jesteś gdzieś tam u nich w papierach, więc to jest...
tak.
Nie wiem, po co tak naprawdę to jest. To jest takie chyba już...
Dodatkowa papierkowa robota dla urzędników tak naprawdę, no i jakiś tam dodatkowy jakiś może, żeby rejestracja dla nich, żeby mieli jakąś większą kontrolę. Nie mam zielonego pojęcia, po co tak naprawdę to.
No, tak, takie typowo angielskie. Wymyślili po prostu, żeby coś wymyślić, żeby zrobić sobie zajęcie dodatkowe. Chyba tak.
Podejrzewam, że tak. Mhm.
A słyszałeś w ogóle o tym, że już zaczynają drukować nowe paszporty bez tego znaczka Unia Europejska, brytyjskie?
Tak, słyszałam. W ogóle formy na paszport też się pozmieniały, także.
Jeszcze nie wyszli, a już wychodzą.
A już. Tak, jeszcze nie wyszli, że wychodzą, dokładnie.
To ciekawe, co będzie z tymi paszportami, jak faktycznie nie wyjdą. Znowu będą musieli zamieniać.
Najprawdopodobniej tak.
Bo te paszporty, z tego co ja wiem, to one nawet nie są drukowane tutaj w Wielkiej Brytanii, tylko te same kwitki gdzieś we Francji są, za granicą są drukowane, więc to nawet nie jest robota tutaj, tylko już w Europie tak robią.
Dokładnie.
Brytyjczykom znaczy.
Tak. No, zobaczymy, jak będzie potem, jak oni to wszystko sobie ogarną.
Nie wiem, czy to nazwać modą, ale ostatnio dużo Polaków także ma pootwierane firmy tutaj, no ale pracują zdalnie z Polski, czyli jakby wiesz, bierze tutaj brytyjskie wypłaty, a żyje sobie w Polsce. Jak to będzie, jeżeli nadejdzie już ten cały Brexit, co z takimi ludźmi się stanie? Jak to w ogóle wygląda? Bo też jest jakiś chyba okres, przez jaki mieszkańcy Unii mogą wyjechać, nie tracąc jakby swoich wszystkich przywilejów.
Tak. No to jest połowa roku, 6 miesięcy. Tam ogólnie prawo jest takie, że tam, gdzie się przebywa więcej niż 6 miesięcy, to tam powinno się opłacać podatki. No Polacy robią tak, że rejestrują działalności tutaj w Anglii, a no ze względu na ZUS w Polsce, prawda, no bo to jednak są kolosalne sumy, które się płaci. No i to też niestety, bo oni, forma A1 ogólnie to się nazywa, to chodzi o ubezpieczenie w Polsce, no i to jest to, co ZUS uznaje jako potwierdzenie tego, że opłaca się podatki i ubezpieczenie tutaj w Anglii, prawda? Bardziej ubezpieczenia. No i to też niestety tego nie będzie, może nie być. No i niektóre kraje już, jak Niemcy na przykład, oni już nie chcą tego akceptować, prawda? Także to też na pewno zaboli ludzi, którzy mają te firmy, no bo będą musieli po prostu je zamknąć i otworzyć działalności w Polsce.
A ty masz takich klientów, którzy na przykład właśnie tutaj mają otwierane firmy, a w Polsce, z Polski je prowadzą?
Tak, mam bardzo dużo takich klientów. No, ludzie, którzy sprzedają przez internet na Amazonie, czy tam też na eBayu, też mam fryzjerki, też jakąś taką działalność mobilną, którą prowadzą ludzie, bo to z reguły są tacy ludzie, którzy prowadzą działalność mobilną.
Też mają takie firmy pootwierane, więc no to na pewno zaboli.
No tak, tutaj kwota wolna od podatku to jest ile?
Teraz jest 12,5 tysiąca.
12,5 tysiąca, to jest ponad 50 tysięcy złotych.
Tak, dokładnie. A oprócz tego, jak jest się self-employed, to tam się płaci no niecałe 3 funty na tydzień składek, a tam jednak w Polsce no to jest teraz ile?
Składek.
1200 zł? Jak chodzi o ZUS? Także to jest różnica.
<laughs> No to jest duża różnica. No, przy takim roku to sporo, sporo w kieszeni zostaje.
Tak, dokładnie.
Temat bardzo ważny, emerytury. Co się stanie ze składkami ludzi, którzy tutaj przepracowali, nie wiem, 5, 10, 15 lat, chcą wrócić do Polski i
I urząd zadeklarował, że będzie wypłacał, także ci tak.
urząd brytyjski.
Także ci ludzie, którzy mają wypracowane emerytury, będą je dostawali. No ale czy to się zmieni, czy nie, to tego już nikt nie wie. No na razie wygląda, że wszystko jest pozytywnie.
Podsumowując to całe zamieszanie z Brexitem, jak ty to oceniasz? <laughs>
Mi się wydaje, że oni w ogóle nie wyjdą, ale to jest tylko i wyłącznie moja opinia. Wydaje mi się, że to było więcej robienie zamieszania niż to wszystko warte, no ale
Żeby co, żeby pozbyć się tak troszeczkę ludzi, żeby dokładnie, żeby...
chociaż trochę, żeby wygonić, tak, wygonić, wystraszyć, żeby nie przyjeżdżali nowi, ale to jest tylko moje zdanie, także
Ale a propos właśnie jeszcze teraz z wyjazdami Polaków, no bo no nie oszukujmy się, od ogłoszenia wyników referendum trochę tych Polaków wyjechało. A wracają ci, którzy wyjechali, bo się na przykład nie odnaleźli?
wracają. Wracają, bardzo dużo ludzi wraca. Ja mam ludzi, którzy wracają po 2, 3 miesiącach, bo nie potrafią się w ogóle kompletnie znaleźć w Polsce. Poza tym zarobki są całkiem inne. Nie, no, wydaje się, tak mówią, że w Polsce się zmieniło, ale chyba aż tak bardzo się nie zmieniło. No i ludzie wracają.
Też mi się też wydaje tak, że troszeczkę to jest zupełnie inna mentalność. Jak mieszka się w takim kraju jak Anglia 10 lat, to się też, no chcąc nie chcąc, ale nasiąka jakby tymi zwyczajami i przyzwyczajeniami stąd.
Tak.
No nie wiem, no tutaj nawet z taką czynnością jak prowadzenie firmy własnej jest o wiele łatwiej, nie?
Tak, dokładnie. Wszystko jest pod ludzi, dla ludzi. No jednak w Polsce dużo rzeczy jest jeszcze pod górę, więc pewnie jeszcze musi 100 lat minąć, żeby się zmieniło. No ale no tutaj jest dużo łatwiej. No ludzie, którzy mieszkają tutaj ileś tam lat, no to mają też swoje przyzwyczajenia. Inaczej wszystko tutaj się odbywa, więc jak jadą do Polski, no to też mi się wydaje, że to jest taki szok.
Czyli co, możemy liczyć na falę powrotów z powrotów?
Całkiem możliwe, jeżeli się by okazało naprawdę, tak jak ja myślę, że Anglia nie wyjdzie z Unii, no to ludzie będą wracać. No bo jednak tutaj nie jest aż tak chyba źle, skoro wszyscy tutaj siedzimy, pracujemy i mieszkamy, więc Wydaje mi się, że może być tak, że dużo, dużo ludzi wróci.
Dobra, Kasia, dzięki wielkie. Mam nadzieję, że naszym widzom troszeczkę przybliżyliśmy temat Brexitu, choć tak naprawdę jak mówimy, no my sami tutaj dużo nie wiemy, no bo te informacje, które podają media, rząd, to są takie szczątkowe, a sam rząd, no sam nie wie, co się dzieje.
Dokładnie.
Wystarczy sobie włączyć brytyjskie wiadomości. Jedno wielkie zamieszanie. Jeżeli macie jakieś pytania do Kasi, piszcie w komentarzach, ona na pewno Wam postara się pomóc, odpowiedzieć.
Dokładnie.
A my widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, hej!
Pa, pa.
See me now, see me now, why don't you hear me out? Can't you see what we're about? I see you at my door, wanting in, come back for more.